Historia filozofii na krótko.
Arystyp z Cyreny to kolejny uczeń Sokratesa i zarazem protoplasta szkoły cyrenajskiej, który myśl swego mistrza rozwinął w jeszcze inny sposób, aniżeli pozostali Sokratycy mniejsi. Arystyp pochodził z bogatej rodziny, osiadłej w jeszcze bogatszym mieście Cyrena. Nie miał więc problemów egzystencjalnych, jak dziś byśmy powiedzieli, a w dodatku cechowała go ujmująca osobowość. Mianowicie był człowiekiem niezwykłej pogody ducha i spokoju. Posiadając wiele, pragnął niewiele. Z tej też przyczyny z wyrozumiałością patrzył na innych, umiał zachować się i znaleźć niemal w każdej sytuacji, elastycznie przystosowując się do otoczenia. Był wielkim zwolennikiem swojego mistrza, jednak nauki jego zupełnie inaczej pojął i wyciągnął z nich wnioski, które w żaden sposób nie przypominały duchem tego, co głosił Sokrates. Arystyp uznał przyjemność za najwyższą wartość, do której należy dążyć, uważając jednak przy tym, by nie dać się jej opanować. Zatem panowanie nad sobą, nad własną pożądliwością uznał Arystyp za cnotę. Dobro wiązało się u Arystypa w oczywisty sposób z dobrem ciała. To, co przyjemne dla ciała, było tym, o co warto zabiegać, a pieniądze były środkiem do tego celu. Arystyp był jedynym uczniem Sokratesa, który za swe nauki pobierał opłatę. Doprawdy, żaden z jego uczniów nie pojął w tak opatrzny sposób nauk mistrza. Istnieje przekaz o tym, iż Arystyp wysłał swego czasu jakąś znaczną sumę Sokratesowi, a ten natychmiast odesłał mu ją z powrotem, twierdząc, iż jego dusza nie pozwala mu przyjąć tego daru. Cyrenaicy, podobnie do innych Sokratyków, odrzucali filozofię przyrody, uznając ją za bezużyteczną, nie oferującą niczego poza czystą spekulacją. Co gorsza, Cyrenajcy nie cenili również matematyki, twierdząc, iż nie mówi ona co dobre, a co złe. Logika była dla nich o tyle przydatna, o ile pomagała ustalić kryterium prawdy co do własnych stanów odczuwania. Tylko te stany, całkowicie subiektywne, są dla człowieka poznawalne, natomiast przedmioty, które je wywołują, już nie. Takie postawienie problemu poznania nazwą badacze sensualizmem fenomenalistycznym, czyli to, co wydaje się nam na przykład słodkie i czerwone, nie jest z całą pewnością takie i niewiele w zasadzie można o tym powiedzieć, a tylko to, co odczuwamy, jest prawdziwe i wiarygodne. I o tym, co odczuwamy, z całą pewnością można powiedzieć, że jest słodkie i czerwone. Jak widać na powyższym przykładzie, cyrenaizm nie miał ambicji badawczych, nawet jeśli chodzi o ludzkie poznanie, a poprzestał jedynie na dawaniu rad etycznych, które sprowadzały się do tego, jak żyć łatwo i przyjemnie. Pomijał całkowicie fakt istnienia wartości duchowych, tak jakby ich w ogóle nie dostrzegał, a życie było jedynie sztuką dogadzania ciału i umiaru w tym dogadzaniu. I taki właśnie był początek hedonizmu.
Historia filozofii na krótko.